Zadanko 12. Proces stygnięcia naparu z ziół w otoczeniu o stałej temperaturze 22 stopnie opisuje funkcja wykładnicza, gdzie T od x to temperatura naparu wyrażona w stopniach Celsjusza po x minutach liczonych od momentu x równego 0, w którym zioła zalano wrzątkiem. Temperatura naparu po 20 minutach od momentu zalania ziół wrzątkiem jest równa, czyli zobacz, musimy policzyć temperaturę. Temperatura to T od x po 20 minutach. X minutach liczonych od momentu x0, tak? Czyli temperatura to T od x, a nasz x to jest właśnie te 20 minut. Czyli sprawa prosta, wystarczy podstawić do funkcji, tak? No dobra, czyli tak naprawdę musimy policzyć T od 20, bo x to 20. Mamy w minutach, jest ok. Czyli mamy 78 razy 2 do minus 0,05 razy x, czyli 20, dodać 22. W takim razie muszę najpierw wykonać potęgowanie. Nie możesz o tym zapomnieć. Nie możesz najpierw sobie zrobić mnożenia, bo w kolejności działań pierwszeństwo ma potęga. No dobra, no to rozwiązujemy. I co my w tej potędze mamy? 2 do minus, bo minus razy plus to minus. I teraz jak to przeliczysz, to Ci wejdzie 1. Możesz oczywiście na kalkulatorze. Ok. No i na koniec jeszcze mamy plus 22. No ale nadal tej potęgi nie zrobiłam, czyli muszę ją wykonać. A co robi mi minus w potędze? No minus w potędze po prostu odwraca liczbę, która jest potęgowana. Czyli odwrotnością dwójki, zobaczcie, to jest 2 pierwsze, będzie 1 druga. Czyli muszę policzyć 78 razy 1 druga, dodać 22. Wykonuję mnożenie, ale zanim to mogę to sobie skrócić po prostu. Tu mam 1, a tutaj będzie 39, jak podzielimy na 2. Ok. T od 20 to jest 39 plus 22, czyli to się równa 61 stopni Celsjusza. Czyli mamy odpowiedź D. Daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, bo będą się pojawiały tutaj treści, które pomogą Ci, mam nadzieję, przygotować się do matury. A możesz też zajrzeć na naszą stronę internetową korki-online.pl, jeżeli potrzebujesz pomocy z matematyki któregoś z naszych korepetytorów. Do zobaczenia w kolejnych filmach.